Tak, to jest pewne niebezpieczeństwo w tym, że wartości może nie tyle się dewaluują, ale funkcjonując w języku, przestają czasem funkcjonować w realności, bo czy ci wszyscy, którzy tak dużo mówią na przykład o wolności, to rzeczywiście wyznają wolność? Albo o bezpieczeństwie, czy rzeczywiście mają za wartość to bezpieczeństwo? Nawiasem mówiąc, ileż to instytucji tak się nazywało, a, a wcale nie dawało bezpieczeństwa. Mówię o Urzędzie Bezpieczeństwa czy o Służbie Bezpieczeństwa chociażby, które poczucia bezpieczeństwa tak wprost raczej nie wywoływało. A wartość to wielka, bezpieczeństwo przecież. W naszym codziennym języku, kiedy jakomuś gwarantuję bezpieczeństwo, to mogę wywoływać u niego poczucie zagrożenia. Kiedy pytam kogoś, czy czujesz się bezpiecznie, to on najpierw pomyśli, no może nie. To tak jak próbuję kogoś uspokoić. Spokój jest wartością. I mówię mu, zachowaj spokój. Czy państwa kiedykolwiek, kto kogokolwiek z państwa uspokoiły takie słowa? Czy słowo spokojnie uspokaja? Nie, ono wręcz przeciwnie, nawet drażni, bo wtedy ja myślę, dlaczego mnie ktoś uspokaja? Pewnie powinienem być niespokojny, albo nawet zwraca uwagę na to, co staje się od razu problematyczne. Zdrowie. Kiedy myślę o swoim zdrowiu, no ja akurat mam prawo, jestem człowiekiem starym, ale właściwie każdy, kiedy pomyśli, czy ja jestem zdrowy, to myśli sobie od razu zaraz potem, a może nie zupełnie, może jednak nie jest to prawdziwe zdrowie. A zdrowie? Słowo oznaczające wartość i wartość. Ale służba zdrowia zajmuje się chorobami. No i tak to właśnie, tak to właśnie jest, ale nazwać służbę zdrowia służbą chorób? No oczywiście nie. Wartości bywają przy tym wykorzystywane ideologicznie. Są, konstruk- są elementem konstrukcyjnym właściwie wszystkich ideologii. Można powiedzieć, że trzy podstawowe postawy wobec świata, które się, z których biorą się ideologie, to postawa konserwatywna, liberalna i socjalistyczna. I te trzy wymiary dają także odwołanie do, do wartości. Dla liberała podstawową wartością jest wolność. Dla socjalisty podstawową wartością jest równość. Dla konserwatysty podstawową wartością jest tradycja, kontynuacja, trwałość czegoś, które daje poczucie bezpieczeństwa. I tak to jest, że próbujemy organizować życie innych, a także swoje pewnymi systemami wartości. No mamy takie systemy, mówi się o wartościach chrześcijańskich, różnie bywają rozumiane, inaczej przez kogoś, kto myśli, że je wyznaje, albo wyznaje. A inaczej przez tych, którzy mówią, no przecież powinieneś być wyrozumiały, bo to jest wartość chrześcijańska. I w ten sposób może nawet czasami szantażować kogoś innego, kogo uważa za niewyrozumiałego, a który chciałby się za chrześcijanina uważać. Powinieneś wybaczać, mówi się mu wtedy, a, a on nie wybacza. Czy on jest chrześcijaninem? Tak właśnie jest, bo możemy instrumentalnie te wartości też wykorzystywać. Albo jesteś socjalistą, powinieneś głosić równość i tak dalej, i tak dalej. Wartości te, ideologizując po części, też organizują społeczeństwo. Dawniej na przykład takimi wartościami wyznawanymi w mojej młodości, które organizowały nasz sposób widzenia świata, także nasz stosunek do rzeczywistości, to był postęp, wszystko powinno być postępowe. Nawet znowu było to deklaracyjne, bo jeżeli chciało się coś pochwalić, to mówiło się, że to było postępowe. Nie było żadnego sposobu stwierdzenia, że tak jest czy nie. Pokój, który był wartością bardzo wyraźnie podkreślaną, zwłaszcza w, w społeczeństwie, które przeżyło wojnę. No ja się urodziłem po wojnie, ale to odwołanie się do wojny jednak było wciąż ważne i to, że mamy pokój na świecie, no to była wartość wielka. Praca. Praca, która także warunkowała tę organizację społeczeństwa w, w P R L-u chociażby. I wiadomo było, że jeżeli ktoś żyje z kapitału, kapitał był antywartością, to jest mniej godnym człowiekiem niż ten, który z pracy, zwłaszcza pracy rąk. Także te wartości na pokój, praca, postęp, wszystkie na P akurat, jak się okazuje, dobrze nam organizowały sposób widzenia świata. W sytuacji przełomu silnie zaznaczyły się takie wartości jak wolność czy godność, która, którą to powinniśmy czuć i czuć się wyzwolonym, niepodległym, samostanowiącym o sobie narodem, państwem, narodem też. I właśnie godność nasza, która no, w mniemaniu wielu była naruszana, powinna być przez nas uznana. I później pojawiły się inne wartości, już może trochę bardziej subiektywne, indywidualne, jak chociażby sukces. Kiedyś były sukcesy naszego społeczeństwa, ale sukces jako taki, jako coś, co ma osiągnąć jednostka, o tak, proszę bardzo. No i jesteśmy otoczeni ciągle, jesteśmy organizowani przez wartości, które się co jakiś czas przywołuje i próbuje się nimi posługiwać.
Po to, żeby identyfikować interesy władzy, czy też sposób sprawowania władzy z tym, co, czego oczekuje społeczeństwo. Na przykład nowoczesność jest takim wyzwaniem, ale także innowacja, która dość często się tutaj też pojawia. No, <laughs> możemy powiedzieć, tak trochę to będzie, będzie dygresja, że te wartości mogą czasami dzielić społeczeństwo także i generacyjnie. Skłonni jesteśmy uważać, że kiedyś takimi wartościami były na przykład doświadczenie, dorobek, wynikająca stąd pozycja społeczna, wiedza. I one były przypisywane raczej ludziom dojrzałym, no starym, prawdę powiedziawszy. A co było po stronie młodości, która sama w sobie wartością była przecież? Po stronie młodości było zdrowie, uroda, piękno. Dzisiaj przewaga, pod wpływem zresztą tych licznych przekazów, bo przekazy medialne mają na nas bardzo wyraźny wpływ, także w tym w, w aspekcie wartości. Zdrowie, które tak bardzo jest ważne i pokazywane w naszych, nie tylko w reklamach, zdrowie, a także piękno. Nie tylko reklamy odwołują się do tej wartości, ale i nasze myślenie. Piękno i zdrowie, a więc atrybuty młodości zaczęły bardziej się liczyć, a wiedza i doświadczenie, nawiasem mówiąc, wiedza jest dzisiaj bardzo często przywilejem młodych. Młodzi wiedzą, jak korzystać z internetu o wiele lepiej niż ci starzy. I dzięki temu internetowi wiedzą więcej. Obszerność ich wiedzy jest ogromna i ja czuję się człowiekiem, który wie mniej albo w innym, w innej sferze coś wie. Technicznej nie, już nie. Technika idzie tak do przodu, że ja nie bardzo potrafię się posługiwać różnymi nowymi urządzeniami. Tak więc zyskują te wartości <laughs> młodości i one hierarchizują inaczej, inaczej hierarchizują nam świat. No, a doświadczenie się liczy. Dorobek, dorobek młodzi mają często o wiele, o wiele większy.